Jedna rzecz, której obawia się prawie każdy motocyklista na trasie. Nagła, niespodziewana ulewa. Nic tak nie psuje humoru jak przemoczenie do suchej nitki e, ubrań, ale no przecież wcale nie musi tak być. Dobry zestaw przeciwdeszczowy to absolutna podstawa w bagażu każdego motopodróżnika. Zresztą nie musisz być motopodróżnikiem. Jak jeździsz sobie od czasu do czasu po Polsce, to nawet warto wrzucić taki zestaw przeciwdeszczowy do plecaka. Dzisiaj pokażę Ci, na co zwrócić uwagę i jakie rozwiązania wybrać na przykładzie serii Ixona, która nazywa się Compact Suit. Jednym z problemów odzieży przeciwdeszczowej jest to, że zajmuje cenne miejsce w bagażu. No i tu dochodzimy do kluczowej zalety zestawu Ixona. Nazwa Compact nie wzięła się znikąd. Każdy element, czy to jednoczęściowy kombinezon, czy kurtka, czy spodnie, składa się z takiego dedykowanego małego pokrowca. Dzięki temu zajmuje minimalną ilość miejsca w kufrze czy w plecaku. Wozisz go ze sobą i tak naprawdę nie wiesz, że masz coś ze sobą. Czy zestaw jednoczęściowy, czyli cały kombinezon, czy poszczególne elementy zostały zaprojektowane w taki sposób, żeby było można je szybko, bo to jest kluczowe, i łatwo założyć na Twoją odzież motocyklową. Odporność na wodę to trzysta milimetrów słupa wody, co w praktyce oznacza pełną ochronę przed deszczem nawet przy takiej mocnej, solidnej ulewie. Co ważne, a nawet bardzo ważne w warunkach takiej ciężkiej, trudnej pogody, to bezpieczeństwo. Na plecach i rękawach i nogawkach tych zestawów znajdują się odblaski, które znacznie poprawiają Twoją widoczność w trudnych warunkach. No ale dobra, co wybrać? No bo w sumie możesz wybrać sobie zestaw dwuczęściowy, chociaż nie wiem, założyć tylko kurtkę, kiedy trochę pada, albo kombinezon, który lepiej chroni, no ale też wymaga trochę więcej roboty, żeby go założyć. Opcja pierwsza to jest kombinezon, czyli kombinezon Ixon Compact Suit. To takie całościowe rozwiązanie. sto procent ochrony przed deszczem i wiatrem, tak naprawdę od szyi aż po kostki. Długi suwak sięga aż do uda, znacznie to ułatwia zakładanie tego kombinezonu nawet w butach motocyklowych. No i myślę, że to jest najlepszy zestaw dla takiego mototurysty, który ma troszkę więcej miejsca w tym swoim bagażu. Druga opcja to niezależnie kurtka i spodnie Ixon Compact. Jeśli jeździsz głównie na krótkie trasy, weekendowe wypady i chcesz po prostu szybko coś na siebie wrzucić, kiedy trochę zaczyna padać albo kiedy zbiera się na ulewę i wiesz, że jeszcze za, nie wiem, godzinkę, dwie już będziesz w swojej destynacji, a nie będziesz spędzać na tym motocyklu cały dzień, no to taka kurtka na pewno będzie lepszym rozwiązaniem. Z tego powodu, że jest bardzo kompaktowa, no, na upartego to kurtkę można nawet schować sobie gdzieś do swojej odzieży motocyklowej.
Do kurtki można dokupić spodnie jako osobne akcesorium, spodnie Ixon Compact. Świetne uzupełnienie. Ja bym to robił w taki sposób, krótkie wypady, zabieram ze sobą tylko kurtkę, jadę gdzieś dalej, biorę zestaw kurtka i spodnie. To taki szybki przegląd tych trzech rozwiązań Ixona. Oczywiście są także inne marki, które oferują tego typu kombinezony. Myślę, że każde rozwiązanie, które chroni Cię przed deszczem i sprawia, że jesteś widoczny lub widoczna, jest dobre. Tego typu zestawy nie są przesadnie drogie, więc jeżeli tylko jeździsz bez względu na warunki pogodowe, to myślę, że warto zainwestować sobie w zestaw przeciwdeszczowy. Twój wybór to tak naprawdę marka rozwiązania i to, czy kupujesz zestaw jednoczęściowy, czy zestaw dwuczęściowy. Wszystkie wersje zestawu Ixon Compact Suit znajdziesz w naszych sklepach i na inter motors kropka p l. A ja tymczasem zapraszam do kolejnego wideo. Do zobaczenia. Hej!